Siemanko, ja nazywam się OlFox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam was w Roblox Doors i gramy w ten tryb, ponieważ wyszedł nowy tryb Chaos Mode, w który dzisiaj sobie zagramy i przetestujemy go. Więc od razu, widzowie, proszę was o łapeczkę w górę oraz subika tam na dole, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka. I chyba wchodzimy, tylko to jest tutaj. Host Games, Chaos Mode i klikamy play i zaczynamy. W komentarzach, widzowie, napiszcie hashtag chaos, przypnę wam serduszko i bardzo dziękuję za tysiąc pięćset sześćdziesiąt subskrypcji. Bardzo szybko zbliżamy się do dwóch tysięcy, także mam nadzieję, że szybko bijemy te dwa tysiące. Tak, kupujemy na pewno flashlighta oraz lockpicki. I jestem chyba gotowy. Standardowa muzyczka z Doorsów, Boże, jak ja dawno w to nie grałem. Mam nadzieję, że w ogóle pamiętam, jak się w to gra. Oczywiście guziczek. Wszystkie te straszne obrazy. Będę wszystko starał się przeszukać. Kiedyś był... Wow, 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 wow. Random event. Pełny A dziewięćdziesiąt. Na trzysta sekund. Czyli w losowym momencie będzie się A dziewięćdziesiąt pojawiał. To jest, z tego co pamiętam, ta postać, co musimy się zatrzymać, jak nam wyskoczy. Mrugało, czy mi się wydawało? To jest A dziewięćdziesiąt właśnie i nie możemy się wtedy ruszać. Nie wiem, czy mi się wydawało, czy światełko mrugało. A jak mruga światełko, to to znaczy, że leci rush. Coś tam pamiętam jednak z Doorsu. Wow. Randomowy retro. O wow. Nasza gra to jest klocki. Właśnie mamy Minecrafta w Doorsach. Oh yeah. Mega. Naprawdę po prostu świetnie. Oby mi się gdzieś tykacz nie zrespił.
Plasterek. Na razie go nie potrzebuję. Mam sto procent żyćka. Random event. A sto dwadzieścia się zrespi. Najgorzej. U. Lockpick. A dziewięćdziesiąt? Trzeba liczyć pokoje. Siódmy pokój. Straszy mnie ciągle ten dźwięk. Retroslop. Znowu to samo. Trzeba pamiętać, że, że mamy siódmy pokój. Ej, to są, są dodane nowe pokoje. Takich pokoi na pewno nie było. Jestem po prostu pewien? Co? Takie coś było? Pokój ósmy. O, o. O, wow. Dlaczego future, futura? Tak się to mówi? Dobra, nie będzie już A dziewięćdziesiąt. A przynajmniej przez chwilę. Na razie tylko... Nie, sorry, A sto dwadzieścia nie będzie. A dziewięćdziesiąt... A dziewięćdziesiąt może się pojawić. E, zapomniałem. Proszę nie A dziewięćdziesiąt. Lookman? E, co to? Nie wiem, co to... Nie wiem, co to jest za postać Lookman.
Co to? Co to jest? What? E, um, to jest Black paint, plain, paint. To jest czarne. Ma czarny rush. Standardowo oczywiście. Braknąć. Nie wiem, możecie mi napisać w komentarzach, co to była za postać, ta taka z tymi czerwonymi oczami. Totalnie nie wiem, co to było. Kojarzę jakby z wyglądu, ale jak to się nazywa, to nie mam pojęcia. To item item co- cost gold. Uuu. Co to znaczy item gold? Jest spokojnie. Poziom czternasty. Poziom. I. Co? Fade to walk? Tego nie ma. Szczęście. Nie wiem w ogóle, co to było i co to mogło oznaczać. Była tylko emotka worka z pieniędzmi i jakiegoś ludzika chyba. Pancakes? O co tu chodzi? Co? Plasterek. Pokój siedemnasty.
Event, że są pancake'i. Nie wiem, o co chodzi. Nie widziałem żadnych pancake'ów. Czy dobrze myślę, że chodziło o te małe naleśniczki? Rozbieramy kaskę. A, dobra, bo to... To? Tłumacz informy. To jest. I siedemnaste. Mrygało światło. Może nie. O, witaminki. Biorę. Plus dwadzieścia pięć H P. U, to jest dobre. Czyli są eventy złe, dobre. Nie mogę wejść. Nie, nie pod łóżko. Tutaj są w ogóle te pułapki, to są kolce. Jak na nie wejdę, to ukują mnie kolce. Chuj osiemnasty. Event kolejny. Shine Bright. Ja nie wiem. To jest przerąbane. Przecież to aż oczy bolą. Cześć, oczka. Cześć, świat. O! Okej.
Mamy świecę. Plasterek, bardzo fajnie. Ej, co to jest to na życiu? Do połowy takie, taka... Nie wiem nawet, jak to nazwać. Taka ala trochę... Taka otoczka, nie wiem. Psyta. Na szczęście. Chodź pod łóżko. Battle Movement, yo! Ej, to jest spoko. Jeszcze więcej hajsu. Dobra, to jest O P. Battle Movement jest mega O P. Wow! Ale fajne, co jest? Widzieliście to? Robię wślizg. Trzeba wykorzystać, póki mogę biegać. Item scroll. Znowu to dwadzieścia siedem. Pokój dwadzieścia. dwadzieścia. Ej, czemu nie mam latarki? Nie wierzę. Nie mam latary. Nie ma psyta. Jest psyt! Jednak. Od tyłu atakować. Black Paint. Są już oczka, zaraz będzie sick. Bateria, ale nie mam... Nie mam latary. Więcej oczek. Pokój trzydzieści. Się tu schować. Proszę, nie zgiń.
Co? Um, Okej, jakby pomocy. Wow. E, ambush. Ambush jest w dodatku. Jakby tego było mało. Hello world. Try again. Nie wierzę, co tu się stało, nie? Ja po prostu nie wierzę, co tu się właśnie stało. Dobra, gramy jeszcze raz, jakby nie odmawiam. E, mam cały czas ładowanie, nie wiem, jak chodzi. O Boże, przepraszam. Mm, mam tu ładowanie już jakieś czterdzieści sekund. To no, coś mi puka. Nie wiem, czy to tak zostanie, czy o co chodzi, ale to w ogóle nie chce zniknąć, więc pewnie muszę wyjść i wejść znowu do gry. O, fajnie, mam kod błędu, świetnie. Wrzucono cię bezpośrednio przez projekt lub jego moderatorów. Aha. Wiadomość dotycząca moderacji. Game could load you your data due to critical error. Really sorry.
Kod błędu dwieście sześćdziesiąt siedem. Eee, Okej, czyli muszę wejść jeszcze raz. No dobra. Jakby dlaczego? Czemu? Jakbym się nie wychylił, to bym przetrwał. Ale co, co to było? Dlaczego pięćset figur? Co jest? Aha, nic, nic nie mogę kupić, nie wierzę w to po prostu. Dobra, muszę iść. Nie wierzę. Nie wierzę, co tu się stało. pięćset figur. Jakby... Mega. Dobra, jak będzie pięćset figur, obym przetrwał. Pokój pierwszy. Trzeba liczyć przede wszystkim pokoje. Even... O nie. Even more events, czyli będzie pewnie więcej eventów mega. W sensie albo częściej, może tak, będzie, może tak. Even more events. No. To ała! To jest? A, w kolce wlazłem. Ała. I znowu te pancake'i, o co z tym chodzi? Jakby nie rozumiem. Nie chcę poduszko, ale mnie denerwuje. Mm, okej. Pięć. Dwie piąte. Bomby? A! Did you have fun? Naprawdę? Ja nie mogę. Jakby... Nie, no nie wierzę po prostu. Dobra. Play again i może będzie... Nie, no nie wierzę po prostu w to, w to, co tu się dzieje. Jak znowu mnie wywali, to mnie wybombi coś chyba. O! No i znowu nie mogę nic kupić. Nie mam w ogóle mamony. Totalnie.
Serio? Dobra, może będę robił takiego mini speedruna. Będę szybciej wszystko robił. Shine bright. No już i tak nie jest najgorszy ten event. Są na pewno gorsze, na przykład bomby albo pięćset figur. Nie mogę wziąć świecy. Rush. Delete all items. I tak nic nie miałem. Zresztą jakbym miał jakieś O P rzeczy, to to też by mnie tak wkurzyło. Dobra. I szóste. O co z tym chodzi? Co to jest? Kolejne? Okej. Drzwi ósme. Wow, ale pokój. Just doors, please. To pokazuje... Nie wierzę. Nie wierzę w to po prostu. To pokazuje wszystkie drzwi. Ale to jest O P. Ja nie mogę. Będę widział Rusha. Widzę Rusha! Normalnie leci sobie to. Ale widziałem Rusha, co jest? Dobra, to jest moc. czternaście.
Czemu mi to nie znika? W ogóle miałem gdzieś psyta? Ale go nie ma. Wow. Ej, zniknę. Ale to widzę pod ziemią. E, dobra, idę. Finally turn green. Wszystkie lampy są zielone. Zapewne tutaj znowu będzie. Mamy picie. Na razie picia nie używam. Dopiero użyję, jak będę miał taką potrzebę, na przykład mało H P. siedemnaście. Nie. Nie. Ale to jest beznadziejne, ja nie mogę. I no nie wierzę po prostu. dziewiętnaście. dwadzieścia. Ej, nie, wie, nie wierzę po prostu. Nie no, ja tu nic nie widzę przecież. Aż mi się gra dziwnie. O, klucz od razu. Screen saver. A sto dwadzieścia. Dobra, przeczekam aż... Wziąłem jakiegoś potwora taki. Był dźwięk Rusha, ale taki nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać nawet. Nie wiem, jak nazwać ten. To był dźwięk Rusha, ale taki... Nie wiem. Nie wiem, jak to nazwać.
Dosłownie dźwięk rasza, ale... Hide! Hide! Nie wierzę po prostu. Wywaliło mnie, widzowie, z gierki, ale i tak w tym miejscu wydaje mi się, że skończymy ten odcinek, więc jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę oraz subika tam na dole, żeby nie przegapić żadnego kolejnego odcinka, a na pewno pojawi się jeszcze, y, jeszcze pojawią nawet, bo będzie na pewno kilka jeszcze odcinków z właśnie tego Chaos Mode'a, bo naprawdę jest fajny i wydaje mi się, że do, chociaż do figury musimy y, dojść w którymś filmie, chociaż i tak te pięćset figur mnie bardzo zaskoczyło. Ale to by było na tyle, także w komentarzach napiszcie hashtag chaos, przypnę wam serduszko i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa pa!